W piątek pierwszego maja, witam Państwa Artur Kisielewicz. Trwa długi majowy weekend, a skoro już dziś święto pracy, to zabieramy się do roboty. Magazyn Miejski, zaczynamy. Dzisiaj w wydaniu uczcili Dzień Tańca. Orlikowa Liga T K K F. W ramach Międzynarodowego Dnia Tańca obchodzonego dwudziestego dziewiątego kwietnia w Solankowej Pijalni Wód odbyło się spotkanie z tańcem.
Moda na taniec opanowała Polskę. Inowrocław również nie oparł się temu trendowi. Obchodzony dwudziestego dziewiątego kwietnia Międzynarodowy Dzień Tańca upłynął w pijalni wód palmiarni Inowrocławianka pod znakiem beztroskiego wyginania ciała. Spotkanie z tańcem, które poprowadziła tancerka i instruktorka Elena Kwiatkowska, było okazją do podkreślenia faktu, iż na rozpoczęcie nauki nigdy nie jest za późno, a tańczyć, podobnie jak śpiewać, każdy może.
A tańczyć uważam, że też każdy może. Na pewno może tańczyć ten, który tańczyć chce. Wystarczy poczucie rytmu i myślę, że dobry nastrój, jak w każdym, w każdej sprawie. Inowrocław jest roztańczony, w nim jest młodzież dużo tańczy, jest kilka szkół tańca, różne sekcje taneczne. Myślę, że ludzie bardzo chętnie, chętnie tańczą, bo to poprawia nastrój, samopoczucie, relaksuje.
Występy przed dużą publicznością do najłatwiejszych zadań nie należą, jednak w solankowej pijalni znalazło się kilka odważnych pań chcących nauczyć się wprawiania w ruch bioder podczas czerpiącej z rytmów afrokubańskich i karaibskich salsy.
Ruszyła kolejna edycja Orlikowej Ligi T K K F. Rozgrywki odbywają się na trzech orlikach.
Ruszyła kolejna edycja Orlikowej Ligi T K K F. Wraz z nadejściem wiosny piłkarze amatorzy opuścili halę widowiskowo-sportową i rozpoczęli rozgrywki na otwartych obiektach w różnych częściach Inowrocławia. dwadzieścia osiem zespołów rywalizuje w pierwszej i drugiej lidze oraz lidze oldboyów.
Mamy trzy ligi jak zwykle, pierwsza, druga i Liga Oldboyów. W tym roku troszeczkę nam się zmniejszyło. Mamy dwadzieścia osiem drużyn. dziesięć dzisiaj zaczyna drugą ligę. Wczoraj zaczęliśmy oldboyów dziewięć drużyn i w pierwszej lidze też dziewięć. Spadnie jedna z, z, z pierwszej ligi i dwie awansują. Będziemy grali do końca czerwca na trzech orlikach. Tutaj druga liga przy Kinomaxie, pierwsza liga na Kopernika przy Szkole Podstawowej numer sześć i Liga Oldboyów na Szarych Szeregów. Od lat już nasz orlik się cieszy popularnością, więc się cieszymy i myślimy, że pogoda będzie już coraz lepsza. Myślę, że po majówce, bo jak zwykle majówka ma być chłodna, więc od czwartego, piątego będzie już lepiej i będzie letnia.
W oglądanym meczu Belfer wygrał z Darpolem pięć do dwóch. Pierwsza runda potrwa do trzydziestego czerwca. Od połowy sierpnia do połowy października trwać będzie runda rewanżowa.
Kończymy piątkowy magazyn miejski. Miłego majowego weekendu życzę. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Prezydent miasta Inowrocławia zaprasza na majówkę. pierwszego maja w ramach Inowrocławskiego Lata Muzycznego w muszli koncertowej wystąpią Towarzystwo Śpiewu Halka i Stara Szkoła. Początek zdarzenia o godzinie szesnastej. Trzy godziny później w Teatrze Letnim zaprezentują się gwiazdy sceny hip-hop i dancehall, Grubson i Junior Stress. drugiego maja upłynie pod znakiem atrakcji dla dzieci. Madagaskar Party, Mega Twister, malowanie twarzy, pokaz gigantycznych baniek mydlanych, Byk Rodeo to tylko niektóre z atrakcji. trzeciego maja również o godzinie szesnastej w Solankowej Muszli wystąpi Orkiestra Górnicza I K S Solino, a o godzinie dwudziestej w kościele pod wezwaniem Świętej Królowej Jadwigi odbędzie się nadzwyczajny koncert z okazji Święta Konstytucji trzeciego maja. Na wszystkie zdarzenia wstęp wolny. Rekordowa liczba zawodników weźmie udział w ósmej edycji biegu piastowskiego półmaratonu, który dziewiątego maja o godzinie dziesiątej wystartuje sprzed Mysiej Wieży w Kruszwicy. Meta tradycyjnie już znajdować się będzie na Stadionie Miejskim imienia Inowrocławskich Olimpijczyków. To właśnie tam odbędą się również biegi młodzieżowe uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Marcin Glebiak, witam serdecznie i zapraszam na kolejną rozmowę dnia. Dzisiaj naszym gościem jest pani Ewa Kossak, współwłaścicielka nowo powstałego obiektu w samym sercu Solanek, obiektu pod nazwą Salt House. Witam serdecznie.
Witam Państwa również. Chciałam pozdrowić od mojej współpartnerki, z którą prowadzę wspólnie to przedsięwzięcie, to, co, to, co żeśmy stworzyły to przedsięwzięcie, od pani Małgosi Domańskiej, która nie mogła dzisiaj przybyć do studia, ponieważ w naszej sprawie naszych biznesów musiała wyjechać do Bydgoszczy.
Ale jesteśmy razem i poradzimy sobie, porozmawiamy na temat Salt House'u. Właśnie, skąd taka nazwa? Akurat Salt House.
Opowiem o parę słów o tym, co robię na co dzień. Przez wiele, wiele lat prowadzę Willę Wiktorię, która mieści się w naszym kurorcie inowrocławskim, w naszym pięknym parku. Wieczorami, kiedy moi goście już poszli spać, kiedy spali, miałam czas, chodziłam na spacery i coś mnie przyciągało do obiektu pięknego, pięknej starej kamienicy, która stoi nieopodal naszych tężni, naszego stawku. I niejednokrotnie myślałam, że to jest niesamowite miejsce, że to jest niewiarygodnie duży potencjał w tym miejscu, że można byłoby coś zrobić. Byłoby to moje marzenie. Mówię, gdybym Gdyby to było moje, zrobiłabym perłę. Życie potoczyło się dalej, chodziłam, myślałam, no i ukazało się ogłoszenie, że to ta kamienica zostanie sprzedana. Udało mi się. Samej mi było mi trudno podjąć, podjąć tę decyzję. Przywołałam do, do stołu swoją kuzynkę, panią Małgosię Domańską. Mówię: Małgosia, zróbmy to. Potrzebuję aplausu, potrzebuję jakiegoś tam tej motywacji. Mówi: dobra, wchodzę, wchodzę w ten, wchodzę w ten układ partnerski i to z tobą będę robić. Udało nam się. Wygrałyśmy przetarg i zrobiłyśmy to, to co dzisiaj Państwo możecie zobaczyć.
No tak, mogłoby się wydawać, że to jest e, takie proste, łatwe, ale wcale łatwo e, nie było. Może zanim powiemy sobie, jak wyglądała ta droga do stworzenia Salt House'u, wyjaśnijmy, czym jest Salt House.
Salt House jest to, ja nazywam go pensjonem, pensjon hotel. No zawsze myślałam, żeby był to taki raczej pensjonat. Pensjonat mi się bardzo kojarzy z dawnymi latami, powiedzmy z naszym kurortem, który ma, będziemy niedługo obchodzić sto czterdzieści lat powstania naszego kurortu, który istnieje. I nie było kiedyś hoteli, były pensjonaty. Dla mnie słowo hotel jest trochę przefajnowane. Okej, one muszą istnieć. Natomiast ja jeszcze sobie buduję, widzicie Państwo, nie ma jeszcze nazwy, nie ma nic pokazanego, widocznego w naszym obiekcie, naszej reklamy. To się stworzy, to samo z siebie wyniknie. Skąd nazwa Salt House? Jesteśmy miastem na soli, więc jest to solny dom. Dlaczego w języku angielskim podjęliśmy tą decyzję, żeby była nazwa naszego obiektu? Ponieważ przyjeżdża dość więcej do nas kuracjuszy spoza granic Polski, których mijam na spacerach i słyszę jakiś angielski, jakieś angielskie słowo, niemieckie słowo. I mówię, może ten nasz park, który niesamowicie ładnie się nam teraz rozwija, że to będzie takie internacjonalne.
No tak, teraz mamy, dzisiaj nastąpiło otwarcie Salt House'u, ale no, długo, długo e, trzeba było, dużo trzeba było się natrudzić, żeby taki Salt House powstał.
Tak. Bardzo powiem Państwu, były radości, były łzy, były problemy, były awantury. Był niesamowity duży problem pozyskania środków, żeby ten obiekt wybudować. Liczyłam na pieniądze unijne. Niestety w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy zakupiłyśmy, wygrałyśmy ten przetarg, pieniądze unijne się skończyły i był dość bardzo trudny okres, żeby pozyskać pieniądze, żeby otrzymać kredyt. Rok przed zakończeniem tej realizacji, która była Która w roku dwa tysiące czternastym, jeśli byśmy nie wykonały do dwa tysiące czternastego roku, musiałybyśmy oddać dużą kwotę pieniędzy. Nie stać by nas na to było i niestety nie mogłabym dalej funkcjonować, gdyby, gdyby tak się to wydarzyło, że musiałybyśmy te pieniądze oddać, zapłacić za to, żeśmy nie wykonały. No, miałyśmy trochę szczęścia, uzyskałyśmy dwanaście miesięcy przed zakończeniem realizacji, znaczy nie realizacji, ale tej naszej niefajnej daty, mhm.
Tego zobowiązania.
prawda, tego zobowiązania, to uzyskałyśmy ten kredyt i dwanaście miesięcy przed i osiem miesięcy budowałyśmy obiekt, z czego mogę powiedzieć naprawdę dzisiaj, że możemy być obydwie z siebie dumne, z pełną stanowczością powiem to Państwu, powiem to Panu.
I to też pokazuje, że jak się czegoś bardzo chce, to można tego dokonać.
Tak. Nie ma rzeczy nie do zrealizowania.
No właśnie. I zamykamy oczy, wchodzimy do Salt House'u.
Tak.
I właśnie, co znajduje się w środku?
Tak, jest to, jest to, powiem, wyczyn. Jest to stworzenie, jest to projekt, jest to marzenie, jest to wszystko w jednym. Kiedy idę spać, zadzwonię do, dzwonię do kuzynki, mówię: Asia, mam taki pomysł, zaakceptuj, czy on będzie okej. Budzimy się rano, dzwoni do mnie kuzynka, mówię: Ewa, ale mam na to pomysł. Fantastycznie się jak gdyby uzupełniamy i, i żeśmy zrobiły, zrobiły własne dziecko. Powiem tak, że jest to wszystko stworzone na, na bazie przełamania yy, starych mebli, antyków z hipernowoczesnością i myślę, że nam się udało. Poczekamy, posłuchamy, jak Państwo do tego się odniosą.
Mhm. Z ilu pomieszczeń, z czego składa się Salt House?
Mamy pod dużą salę, to znaczy powiem tak, mamy dwadzieścia sześć pokoi gościnnych, mamy salę restauracyjną, w której zamierzamy urządzać wesela. Mamy ładne patio, które, które ta stara kamienica podpowiedziała mi, żeby to pozostało, ponieważ w tej kamienicy było to patio. Wspomnę Państwu jeszcze taką fajną rzecz, kiedy musiałam złożyć do oferty, do oferty projekt. Było biuro projektowe, które mi zaprojektowało we Wrocławiu. Nie byłam z tego zadowolona. Było to dwa dni przed złożeniem dokumentów do, do, do Urzędu Miasta. Byłam załamana. Przebiegłam park i natknęłam się na pana, który od lat maluje obrazki, nasze postacie, naszych kuracjuszy, nasz park. Na niego się natknęłam. Mówię, tak, to jest pomysł, bo ja pana bardzo proszę, niech pan mi pomoże. Niech pan weźmie ołówek, tak jak Zin malował z ołówka i niech pan mi na papierze przetworzy, ja panu będę mówić, gdzie, w co, w jakim miejscu i myśmy stworzyli sami projekt. Siedzieliśmy Mieliśmy tylko na to dwa dni. I ten pan, ten gość był takiej mocy, że to zrobił.
No proszę, <laughs> niesamowite historie.
Także jego ręka jest też tam włożona, która przyczyniła się do tego, żeśmy ten przetarg w jakiejś części również przez tego pana wygrały.
Jesteście też w pobliżu pijalni wód, ale zamierzacie z nimi współpracować.
Tak, tak, jest, oczywiście jest to fantastyczny obiekt, obserwuję go od roku, ponieważ od roku przebywałam na tej budowie w naszym obiekcie i zawsze szłam tam na kawę i w momencie przerwy i obserwowałam. Jest, jest, to, jest to fajne miejsce, jest to naprawdę fajne miejsce i myślę, że razem będziemy siebie tam wspierać, realizować, pomagać przy jakichś dużych yy, imprezach, czy powiedzmy jakichś konferencjach. Myślę, że na pewno się razem dogadamy.
Ale ktoś by mógł pomyśleć, serce Solanek, jak tam dojechać? Może nie można tam wjechać samochodem?
Tak, nie mamy z tym problemu, ponieważ do naszego do obiektu, tak samo jak do naszej pijalni wód, dojeżdżamy od ulicy Rąbińskiej i mamy parking przed swoimi obiektami, zarówno jak pijalnia wód i ja, i my również z panią Małgosią.
To oczywiście zachęcamy do korzystania z naszego Salt House'u, nowo powstałego obiektu w sercu Parku Solankowego. Można spacerować, też podziwiać.
Tak.
No i powodzenia życzę, gratulując oczywiście tego, że udało się to w końcu zrealizować. No nam czas antenowy się kończy, zatem no nie pozostanie nic innego jak podziękować, no jeszcze raz życzyć wszystkiego dobrego.
I ja również Państwu dziękuję panu za przemiłą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Przypomnę, moim Państwa gościem była pani Ewa Kossak, współwłaścicielka nowo powstałego obiektu w sercu Parku Solankowego Salt House.